Twierdza Gdańsk, sierpień 1813 roku. Obrócił się na bok i bezwiednie naciągnął derkę. Zrobiło się cieplej, ból jakby ustąpił. W każdym razie chciał, żeby tak było. Miał już dosyć cierpienia i ognia, który palił z dwóch stron, w plecach i w piersiach. Chciał się od niego uwolnić, tak samo jak od pragnienia i ponurych obrazów, które jeden po drugim sunęły niespiesznie pod powiekami. Każdy był jak straszny wyrzut sumienia. To pomiędzy nimi, w krótkiej przerwie, gdy maligna osłabła, usłyszał obcy tenorowy głos. Poruczniku Bochon, słyszy mnie pan? Nie odezwał się. Proszę dać znak, ktoś nalegał. Wyprostował palce, potwierdzając, że słyszy, ale nieznajomy nie dał mu spokoju. Pamiętacie człowieka, który do was strzelał? Był blisko. Jak wyglądał? Porucznik stęknął. Słowa, które chciał powiedzieć, utknęły mu w gardle, ale nie zniechęciło to pytającego. Przeciwnie, zrobił się bardziej natarczywy. Poruczniku Bochon, musi mi pan go opisać. Od tego zależy życie generała Rappa. Niechże pan spróbuje, na Boga. Bochon nawet nie drgnął. Zapadł się w sobie, jakby od wszystkiego odcięła go niewidzialna kurtyna. Nie widział nic poza obrazami, które nieustannie wdzierały się pod powieki. Rozpoznawał w nich bezkresne pustkowia Rosji, ulice Madrytu i Saragossy, najgorsze miejsca na ziemi, prawdziwe piekło. Gdzie okiem sięgnąć, piętrzyły się trupy i zwierzęca padlina. Wymieszane w nieładzie, puchły od gorąca lub sztywniały na mrozie, czekając cierpliwie, aż ktoś je uprzątnie. Tyle, że nie było nikogo, kto by się tym zajął. Jedynie robactwo pracowało miarowo. Przegryzało mięso, od którego z daleka bił odór rozkładu. Bochon niespodziewanie zacharczał. Pośród upiornej scenerii zobaczył jakąś obcą postać. Wydawało się, że płynie ponad ziemią, omija zwłoki i wszelkie ścierwo. Chciał zapytać, kto zacz, lecz nie starczyło odwagi. Pomyślał tylko, że być może to śmierć. Ta przecież zawsze przychodzi nie w porę. Mówi, już jestem i nie zwlekając, zabiera ostatnie tchnienie. Oblężenie Marka Adamkowicza to kryminał historyczny, który, proszę Państwa, czyta się z wypiekami na twarzy i chce się dowiedzieć jak najszybciej, co będzie dalej. A jest tam wszystko. I miłość, ta najlepsza, bo nie do końca spełniona, brutalne przesłuchania, zagadki, śmierci również nie brakuje. Serdecznie Państwu polecam. Mateusz Drozda.